Cześć, siemano, z tej strony Mars, witajcie w kolejnym odcinku z CS na kanale, to jest kolejny mecz skrzydłowy. I tym razem gramy na Inferno. Dobrze, mam kamerkę ustawioną. Mam nadzieję, że dobrze, chyba dobrze. Widzimy się zaraz, od razu w meczu.
I go long.
Okej. Where are you from?
From Uzbekistan.
Where?
Uzbekistan.
Ah, okej.
Where are you?
I'm from Poland. Czy ja dobrze usłyszałem, że Uzbekistan?
Long.
Muszę to sprawdzić na nagrywce, ale wydaje mi się, że powiedział Uzbekistan.
Sorry.
A, minus 81. Kurde, jakby on trochę dał od siebie, to byśmy to ugrali.
Easy.
Ale flashują. Dobra, petka, która ma 466 kili na StatTraku. Mhm. Wszystko jasne. Kurde. Może mi być stąd, stąd i stąd. <laughs> Stąd. Tak nie może być. Oczywiście zapomniałem kupić kewa. Oczywiście, że tak. Ostatnio to za często mi się to zdarza.
Maybe apps.
Maybe.
Mid.
One dead. Mój ginie. Ważne, że kill. I runda. Przede wszystkim. Dobra, 1, 2. Odrabiamy tą jeszcze jedną rundę i wracamy. Ajajajajaj. Giniesz.
Sorry. Pit. Kurde, on gra tylko z Eaglem. Niedobrze. Nie wiem w ogóle, czy on go trafił. Chyba tak, bo tam jest jakaś krew, ale sam nie wiem. Przecież ja tam też zginąłem, ale na szczęście mu się udało. Przeraszuję sobie w tej rundzie. Może nie aż tak, ale czy mi się wydawało? <laughs> Well. Ten już pyta. Ej, flash. Nice. Coś ty miałeś tutaj ciekawego? Aha, w sumie i tak była MP5, także już nieważne. <clears throat> Przyda mi się w sumie mało. Nieźle. Apart or pit.
Okay.
Dead.
Nice.
Ty miałeś siekacza, dawaj. Dawaj mi tego kałacha. Przyda mi się. <laughs> No to nie wpadło tak, jak chciałem. <laughs> Ajajaj.
<laughs> Ten moment wyczekiwania. Thanks. Uwielbiam takie coś, takie zagrywki. Jak pewnie sami zauważyliście, trochę przemilczałem ten moment. No powiedzmy. Kurde, muszę się... O! Nie, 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 nie. Minus 85. Nice. Jeszcze jeden ci został.
Sorry.
Okej, no problem. Przechodzimy do Troi, robimy to. Wydaje się, że mamy niby ten mecz pod kontrolą, ale jeszcze niczego tu nie można być pewnym. Giniesz. No.
Nice.
Thanks. Planty będzie 300 dolców więcej. Nie zdążyłeś. Spoko. Gościu, nie wchodź we mnie tak. Ale odskoczył. Maybe pit? Nice. Teraz ja nie zdążę. Sekundy zabraknie. A jednak co do sekundy. 7 do 3. Powinno być fajnie. Wow, skąd? Aha. <laughs> Z boku. Dawaj go!
Sorry.
No, okej. Czemu tego nie wygraliśmy? Dobra, się szybko schowam tutaj teraz w apartach. Ładnie. Zauważyłem go
Sorry.
Gdzieś idzie.
Nice.
Nie przegraliśmy tego już. Mam Polaka w przeciwnym teamie. Dobra, walczę o pierwsze miejsce w tabeli. <laughs> Nie mogę być drugi. Niby mam szansę, ale... Kurde, obawiam się, że... Fuck. Nie pytajcie, co się stało w tej rundzie. Nie potrafię na to odpowiedzieć logicznie.
Kurde, wszystko będę patrzył teraz. Mam wrażenie, że on jest wszędzie. <laughs> Ale timing. To jest właśnie to. Nice. Jeszcze jeden zostaje nam. Trochę ryzykowne było to. Thank you for game. Uff. Emocjonujące. <laughs> Żeby tylko wygrać. Także zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Widzimy się w następnym odcinku. No i siemka. Rangi takie sobie. <laughs> Do następnego.